Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to od wydawnictwa BARD Point Salad, czyli taka sałatka punktowa. I ta gra jest od ośmiu lat na piętnaście trzydzieści minut, od dwóch do sześciu graczy. W pudełku mamy sto osiem kart warzyw dwustronnych, po osiemnaście kart dla każdego warzywa i sześć rodzajów właśnie tych warzyw. Przygotowanie do gry zależy od ilości graczy. W rozgrywce dwuosobowej z każdego warzywa dobieramy sześć losowych kart. W rozgrywce trzyosobowej dobieramy po dziewięć kart z każdego warzywa, czyli dla trzech graczy będzie po dziewięć kart warzyw każdego rodzaju. W rozgrywce czteroosobowej odrzucamy z każdej talii warzyw po sześć kart, czyli losowo odrzucamy sześć kart z każdego rodzaju warzywa. A w rozgrywce pięcioosobowej odrzucamy po trzy karty każdego rodzaju. A w rozgrywce sześcioosobowej używamy wszystkich kart, czyli razem będzie to sto osiem. Czyli podsumowując, dla dwóch graczy będzie to trzydzieści sześć kart, dla trzech graczy będzie to pięćdziesiąt cztery karty, dla czterech graczy będzie to siedemdziesiąt dwie karty, dla pięciu graczy będzie to dziewięćdziesiąt kart, a dla sześciu graczy będzie to sto osiem kart. Ja przygotowałam rozgrywkę dwuosobową, czyli jest tutaj trzydzieści sześć kart dokładnie potasowanych i mamy tutaj w miarę możliwości trzy równe talie kart. Następnie z każdego stosu dobieramy po dwie karty, żeby utworzyć targ do dobierania. Czyli przygotowana rozgrywka będzie wyglądała w ten sposób. W rogach kart znajdują się symbole warzyw, które są na odwrocie. W swojej turze gracz może wybrać jedną z dwóch dowolnych akcji, czyli zabiera jakieś dwie karty z targu albo dobiera jedną kartę punktacji, które są widoczne na wierzchu stosu. Ja zdecyduję się zabrać tę kartę punktacji do siebie na obszar gracza. A mój przeciwnik zdecyduje się wziąć dwie karty warzyw, czyli na przykład weźmie sobie cebulę oraz sałatę i musi uzupełnić z kolumny, z której zabrał te warzywo, czyli jeszcze tutaj stąd. I teraz kolej na kolejnego gracza. Ja tutaj spoglądam na moją kartę celu, a więc będę chciała sobie wziąć teraz kartę cebuli i kartę papryki. Wykładam sobie tutaj w swoim obszarze gracza, a następnie uzupełniam z kolumny, z której wzięłam karty. Następnie mój przeciwnik skusi się na tę kartę punktacji, ponieważ tutaj za pełen zestaw otrzymamy dwanaście punktów. Raz na turę w trakcie gry możemy zdecydować się na odwrócenie jednej z naszych kart celów na drugą stronę, czyli nie chcę tego celu i wolę zrobić z tego cebulę. Przyda mi się do zbierania moich zestawów. Patrząc na moje karty celu widzę, że muszę unikać pomidora, ponieważ on mi da na koniec gry aż minus cztery punkty. Tutaj sobie zbieram paprykę oraz kapustę.
I kolejna moja tura, tym razem chcę sobie wziąć to jako kartę celu do siebie, do obszaru gracza. I widzę, że skończył się stos do dobierania, a więc bierzemy większy stos, dzielimy go na pół i część kart tutaj zostawiamy, żeby były trzy kolumny. Gra kończy się w chwili, kiedy wyczerpią się wszystkie karty zarówno na stosach, jak i na targu. Wygrywa gracz z największą liczbą punktów. Przystępujemy do podliczenia punktów za nasze karty celów. Tutaj udało mi się uciec przed pomidorem i liczymy po prostu sobie punkty, jakie zdobyliśmy. Za zestaw cebula, papryka i kapusta zdobywam osiem punktów. Tutaj mamy aż trzy razy taki zestaw. Papryka, cebula, kapusta, czyli to będzie osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery punkty. dwadzieścia cztery punkty za tę kartę celu. Mam również najwięcej cebuli u siebie, bo mam aż trzy cebule, a mój przeciwnik ma dwie cebule, czyli otrzymuje dziesięć punktów. Kolejna karta celu, tutaj mam minus cztery punkty za pomidora, ale ja na szczęście uniknęłam pomidora. Mam również dwa punkty za każdą żółtą paprykę i dwa punkty za każdą kapustę. I tutaj mam nadzieję, że zdobędę dużo punktów, bo tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć punktów już za paprykę. Tutaj za kapustę siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. czternaście punktów za tę kartę. I ostatnia karta celu. Mam tutaj parzystą liczbę kapusty, trzeba tego pilnować i faktycznie mam cztery karty kapusty, czyli udało mi się również tę kartę zrealizować i dodatkowe siedem punktów dla mnie. Razem udało mi się zdobyć pięćdziesiąt pięć punktów za te cztery karty celów i za taki zestaw kart. Teraz kolejna mojego przeciwnika. Podliczymy mu punkty. Dostaję dwa punkty za każdego pomidora i jeden punkt za każdą marchewkę oraz minus dwa punkty za każdą cebulę. Tutaj gracz zdobył jedenaście punktów za pomidory i za marchewki, ale trzeba odjąć jeszcze cztery punkty za cebulę. Czyli gracz zdobył siedem punktów za tę kartę, bo jedenaście punktów minus cztery to jest siedem. Tutaj bogato otrzyma chyba przeciwnik punktów, ponieważ za cały zestaw warzyw dostaje dwanaście punktów, a tutaj ma przeciwnik mój cały zestaw warzyw dwa razy, czyli razem otrzymuje dwadzieścia cztery punkty. Tutaj nasz gracz dostaje dwa punkty za każdą sałatę, jeden punkt za każdą cebulę. Czyli tutaj mamy cztery sałaty, cztery razy dwa to jest osiem i dwie cebule, czyli razem dziesięć punktów. Ale niestety musimy odjąć minus dwa punkty za każdą paprykę, czyli tutaj musimy odjąć cztery punkty, czyli dziesięć minus cztery to jest sześć. No i niestety nasz przeciwnik zdobył tylko trzydzieści sześć punktów za te trzy karty. Dziękuję za uwagę, a to była gra Point Salad.